No, witam wszystkich serdecznie. W poprzednim odcinku wczoraj obiecałem, że się rzucę coś. Pierwsze wejście do gołębnika. Pootwieramy półki, zobaczymy, czy się nie podziobały te pozamykane. Bo tak wczoraj skończyłem odcineczek, to już mnie tu nie było. Tu widzę niebieskiego jakiegoś. Z tych starszych tu jest wszystko w porządku. Tam siedemnastką samiczka sobie leży fajnie. Także możemy, możemy pootwierać. O, tutaj samiczka fajnie się sparowała. Byle żeby te, co pozamykałem, mam nadzieję, że będą trafiać do tej celi. Roczne to są. Także otwieramy. Tutaj nie mam gołąbka żadnego. Nie wiem, jak to się stało. No, otworzę celę w razie czego. Muszę policzyć, bo mam dwadzieścia osiem par. dwadzieścia osiem par jest wszystkich. I mam nadzieję, że ta samiczka nie będzie przychodziła tutaj i tam wyganiała. Bo ona straciła samczyka w zeszłym roku. Tam była na dole. Po czterdziestką piątką i sparowała się. A tamtej samiczki, samiczki nie było i ona się sparowała z tamtą właśnie. O, z tym samczykiem, to tu idzie taki ciapaty speaker, czy jak to tam się mówi, te kolory tam już tam dzisiaj to są te kolory, takie nazwy mają, że pstry to pstry, niebieski to niebieski, karpiaty to karpiaty. Kiedyś jeszcze bestre były, o, czy tam szek, nie? Taki szek. I dzisiaj to te nazwy takie jakieś, nie wiem, czy z zachodu, czy skąd to przychodziło wszystko. Otwieramy. O, ej, poczekaj, no i na chwilę. Otwieramy im tutaj ładnie. O! Teraz się zacznie dopiero rumot.
O, już jest napiew... napieprzanka. Tym tu trzeba pomóc, tym. Samiczka na dół. Ej, tu na dół. Wziąć kija i tamtego dwa razy, trzy razy zrzucić. Bo tu będą problemy z tym. Tu też samiczka się pomyliła już. Tam. Moja najlepsza lotniczka to jest. To jest gołąbek, że tak powiem, w mojej hodowli. To jest gołąbek z historią. Nie jeden, większość hodowców już by tego gołąbka, już mówię, ta samiczka już idzie obok. Już by tego gołąbka usunęła. Ja mu dałem szansę. Kiedyś tam takie podziękowanie do pani Ani. Jeden taki filmik nagrałem w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. W pierwszym, w pierwszym, w drugim styczniu. W grudniu albo w styczniu, no. Na pierwszym locie gołąbek zginął. Później po lotach jakoś tak w grudniu miałem telefon, że gołąbek gdzieś tam chodzi. Takiego dosyć, dosyć kręczka miał. Ta pani mi go wysłała. Miała wolne od pracy, jeździła trzy razy czy ileś tam razy po pocztach. Jak gołąbka się wysyła, jak tego, bo nie miała pojęcia. Wysłała mi tego gołąbka. Ja tutaj kartonik otwieram. Takiego kręczka miał, że nie wiem, nie? I mówię, nie będę y, tej pracy pani Ani, że tak chciała wysłać mi go na marne i mówię, czemu gołąbkowi trzeba pomóc. Jakoś mu tam się udało pomóc, temu gołąbkowi. No i gołąbek się odwdzięcza tak, że konkursiki robi. Także tak zazwyczaj mu jeden, jeden konkurs brakuje do kompletu. Ale to może raczej to jest z mojej winy już. Trzeba przypilnować. I możemy teraz otworzyć. Kartkę muszę sobie... Ojejka, padnie? Kartkę muszę wziąć, półkę zamknąć, żeby mi tu nie siadały. No bo tu mam takie zabezpieczenie. No dalej, miałem zamknąć ten, ten, ten boks, że tego, ale już później zamknę. Teraz jakoś tak się zapomniało mi. O, tu mam drzwi. Kolejne. I te drzwi zamykam. O, i one mają tam wyjście. Tam. Także niech się dzieje wola nieba. O, ten siedzi na tej półce swojej dobrze.
Połowę tak mnie wzrokowo pamiętam. dwadzieścia osiem parek. Spisałem, na spis pójdzie pięćdziesiąt, może czterdzieści dziewięć, bo zastanawiam się właśnie, bo te niektóre roczniaki zostawię. O, już go wyrzucił. Będę musiał przymknąć tego gościa. Tutaj kija tu wziąć. Uciekaj. Już. Bez łeb dostanie zaraz. Będę go musiał przymknąć, bo dziobek mu lekko pilniczkiem przy, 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 przy tego. Tam muszę znowu zaingirować, bo samica... O, wygnał ją, dobra. Dobra, wyrzucił ją. Samczyk wyrzucił tam tą samiczkę. Dobrze. Tą trzydzieści osiem właśnie. O nie, nie nagrywałem. Tą trzydzieści osiem. O, ona tam cały czas chce iść. Mam nadzieję, że ją wyrzuci zaraz tam. Muszę jednak wziąć zaraz kija i, i tutaj pogodzić. No nie może iść za łatwo. Tamta samiczka powinna ją wygnać. O, prawie trafiła. Prawie trafiła. Ona musi iść tu po dwadzieścia jeden. Tamten niebieski samczyk musi ją trochę pogonić, aby ją gonił. O, przy, ta przyleciał ten samczyk. Gołąbek też bardzo fajny. Pięciolatek teraz już. To nie, tu, tu, tu. Dam im spokój, niech się tam już dogadają między sobą. O, tu jest ten samczyk. Goni ją. Tą samiczkę zaczął gonić do gniazda, to dobrze. Później im tam płytę, miseczki muszę wyciągnąć. Umyte wstawić. Na razie niech mają, bo tam w gołębniku jest dosyć w miarę czysto. No. Co tu się dzieje? Zaobserwować tą samiczkę. O. O, goni ją ten samczyk elegancko. Goni ją samczyk, się za nią wziął, to to jej tam pije oleju do głowy. O, pokazuje, gdzie ma lecieć. Samiczka już powinna wystartować. Ale nie wystartowała, dobra. No, a ten się tutaj łazynga patrzy. Dlatego tutaj trzeba strzelić.
Albo zamknę je. Żeby te, bo jak się zrazi tam ten Karolek mój, to wiadomo, roczny to ma, nieraz ma większe <laughs> szanse, bo jest młodszy i silniejszy, ale nie, nie tak, nie, to tak nie działa. Nieraz roczne te stare potrafią wyrzucić, a nieraz nie potrafią. O, samiczka trafiła teraz do samczyka. Tu się robi rozgardiacz. Właśnie temu je pozamykałem, żeby nie było takie wyhuczane. Bo bym ich pozamykał i wczoraj by je tak puścił, to by dopiero było. Krew by się polała. Muszę tą karteczkę moją wziąć. Poidło wystawić na słońce. <clears throat> W karmiku trochę jest to. Poidło wystawię na słoneczko. A. Kartkę muszę wziąć do domu, tylko za chwilę ją tutaj. Gdzie ją tu sobie położyć tutaj do dokumentacji. Muszę ją wziąć i powiesić w gołębniku. O. Tu mam karmę. Dobra, to wezmę, bo pójdę zaraz do rozpłodu, dam się od razu jeść. W rozpłodzie tu są te, tu są te moje, co rozdzieliłem. Wziąłem z tamtego gołębnika. Co latają one w ogóle cały czas. Ale tam zrobię, to na razie mam ten dywanik. O, tam z tego gołębniczka. Tam posprzątam za chwilę, znaczy za chwilę, no. W przyszłym tygodniu posprzątam tutaj. I tu jest ten regał, może pokażę. To jest taki regał, to zrobię taki lęgowy. I chcą, pociągnę młode z nich. One się tam parują już. Gniazda robią mi, bo to niech mają tam czyste, mają być te młode. O, tu następne sobie wyjaśniają. Też roczniaki, nie, roczniak i dwulatka. Tam się tak się, nieraz się pomylą.
No nie bój się. Ej. Czekaj. To nie twoja cela, czterdzieści trzy jest twoja. Też będą problemy z tym gołąbkiem trzyletek. O. Samiczka skoczyła. Także kończę. Działam. O, tamte. O, tam. Pozdrawiam wszystkich serdecznie. Do następnego filmiku. Dobry lot.